Co się stanie w 782 odcinku tureckiego serialu Dziedzictwo? Nana wstrząśnięta wyznaniem Yamana. Miłość miesza się ze strachem, gdy Nana ukrywa prawdę o Nedimie, obawiając się o życie ukochanego. Ferit próbuje zdystansować się od Ayse, a Volkan planuje odejść od Neze. Zobacz, co wydarzy się w najnowszym odcinku Dziedzictwa, Dziedzictwo, odcinek 782 w niedzielę, 21 grudnia 2025 roku o godzina 16:05 w TVP1. Streszczenie 782 odcinka serialu Dziedzictwo. Nana szuka Yamana w domu Welego. Mężczyzna na jej widok wpada w szał, jest wobec niej bardzo opryskliwy i każe jej odejść. Nana nie może się pogodzić z oskarżeniami, że nigdy nie ufała Yamanowi. Gdy wraca do Welego, by porozmawiać z Yamanem, słyszy, jak ten przed lustrem przyznaje się, że ją kocha. Nana jest szczęśliwa i wstrząśnięta równocześnie. Choć w pierwszej chwili pragnie wyjawić Yamanowi prawdę o Nedimie, w obawie o życie ukochanego powstrzymuje się. Ferit coraz trudniej znosi bliskość Ayse. Otwarcie mówi ukochanej, żeby nie traktowała go z czułością i życzliwością, gdyż próbuje o niej zapomnieć. Tymczasem Volkan postanawia oddalić się od Neze. Los jednak nie pozwala mu na realizację planu. Ludzie Idrisa porywają Aynur. Idris i Nedim przechwytują telefon Cengera z nagraniem. Okazuje się, że świadek porwania zadzwonił na policję, dzięki czemu poinformowany przez Ferita Yaman szybko udaje się na miejsce zdarzenia. Zobacz, co się wydarzy w tym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.